Witam Państwa w drugiej części rozmowy z Rafałem Ziemkiewiczem z cyklu Szeroki Kadr. Tym razem porozmawiamy zgodnie z zapowiedzią o opozycji i o jej ofercie dla Polaków, a więc o ofercie Prawa i Sprawiedliwości i ofercie Konfederacji. Dzień dobry, Rafale, witaj.
Witam serdecznie, dzień dobry.
W związku z tym, że Prawo i Sprawiedliwość jest największą partią opozycyjną, ale w związku również z Kongresem Zjednoczeniowym, to od Prawa i Sprawiedliwości pozwól zaczniemy. No właśnie o ten kongres chciałem cię zapytać. Po 10 miesiącach rządu Donalda Tuska, po 12 miesiącach od wyborów Prawo i Sprawiedliwość oferuje zjednoczenie z suwerenną Polską. Ja się tak zastanawiam, czy to w ogóle kogokolwiek de facto obejdzie, skoro i tak duża część wyborców utożsamiała suwerenną Polskę z PiS-em, a PiS z suwerenną Polską i raczej tych różnic aż tak nie widziała. Nie mówiąc oczywiście o tych, którzy tak śledzą wnikliwie polską politykę.
No ale ci, którzy śledzą wnikliwie polską politykę, nie zmienią zdania pod wpływem konwencji i tak ją obejrzą.
To prawda.
Więc ja myślę, że <laughs> to jest troszkę sytuacja porównywalna z tym, co robi koalicja rządząca, która ma sondaże, bo przecież zna te sondaże, czego chcą Polacy, że chcą, żeby zająć się służbą zdrowia, wymiarem sprawiedliwości, obniżeniem podatków, likwidacją składki zdrowotnej, a zajmuje się tym, co najmniej ludzi wskazuje jako istotne, czyli aborcją, rozliczeniami z PiS-em i stawianiem wiatraków. No i niestety PiS jest troszkę równie odklejony, no bo w sytuacji, kiedy narasta zniechęcenie do rządu za to, że nie spełnia obietnic, przypominam sondaż, który był w pierwszej części rozmowy omawiany, za to, że
No już sondaży nie trzeba, bo to są po prostu fakty. Wystarczy przypomnieć 100 konkretów i co z tego zostało, prawda?
no w polityce fakty się liczą o tyle, o ile dotarły do ludzi.
Ja wiem, nie mają znaczenia.
O ile dotarły do ludzi, prawda? Nie, mają znaczenie, natomiast czasami są wyolbrzymiane, czasami są pomniejszane. No w każdym razie, mając już, żeby się nie rozgadywać, mając kilka wątków nośnych społecznie, PiS w co uderza? W to, że się jednoczy. Ale się wcale nie jednoczy, bo przecież prawdziwym zjednoczeniem byłoby osiągnięcie jakiegoś hipotetycznego modus vivendi z Konfederacją. I to byłoby oczywiście raczej, w ogóle nikt nie myśli, to jest niewyobrażalne zjednoczenie w sensie organizacyjnym, ale jakieś tam nawiązanie współpracy, gdyby powiedzmy teoretycznie Jarosław Kaczyński z Bosakiem <laughs> albo Mentzenem wystąpili i powiedzieli, że razem dla Polski zrobimy to i to, chociaż się nie zgadzamy co do tego i tego, to byłby news. Natomiast wyprodukowanie newsa, że prawica się zjednoczyła, o ten, co znaczy kto się z kim zjednoczył? No zjednoczył się PiS z suwerenną Polską. A co to jest suwerenna Polska? No to Ziobro, to on nie był w PiSie? No to jest mniej więcej taka rozmowa z przeciętnym Polakiem. No przecież to jest w ogóle uderzenie w tony głuche. I w ogóle cud Że i tak ta konwencja PiS-u miała większe zasięgi w internecie i to znacząco, bo wygenerowała podobno 100 milionów interakcji, podczas gdy równolegle odbywająca się Rada Krajowa PO wygenerowała 60 milionów. Jest to pierwszy wypadek od 2022 roku, że PiS wygrał w internety. Ale
No, politycy suwerennej Polski mówią, że to ich wiano, że to właśnie ich know-how, ich generalnie wiedza, jak w internetach działać, jak te zasięgi robić. No i faktycznie, jak tak patrząc w ostatnich dniach, to trochę tych zasięgów Prawo i Sprawiedliwość zaczęło robić, coś tam zaczęło drgać. No tylko właśnie, no pytanie oczywiście, jaka ta oferta Prawa i Sprawiedliwości dla ludzi, no bo jakieś tam punktowanie władzy mamy, jakieś tam różne konferencje mamy, no ale na tym na ogół się kończy, od zrywu do zrywu.
nie no, oczywiście gdyby się wygrywało wybory hashtagami, to byłoby inaczej trochę, no ale wyborów się nie wygrywa hashtagami.
Wtedy Konfederacja pewnie by wygrywała tymi hashtagami.
Wtedy by rządził Polską Korwin prawdopodobnie przez ostatnie 20 lat.
Któremu notabene życzymy zdrowia, bo poinformował, że spadł z hulajnogi.
Natomiast no to tak, życzymy zdrowia rzeczywiście i może doradzałbym, żeby już trzymać się z dala od hulajnóg.
Zmienić środek lokomocji.
Znaleźć jakieś bardziej stabilne podstawy pod stopami. Natomiast wracając, no poważnie mówiąc, to jest jakieś wzmocnienie PiS-u zapewne, natomiast jest to szczerze mówiąc kategoria wewnętrzna, jest to news tego samego gatunku, co to, że zmienia PiS jakąś organizację wewnętrzną swoją, tak, i zamiast takich dotychczas istniejących jakichś tam rad terenowych mają być jakieś rady okręgowe. To nie pamiętam w tej chwili, że tam powód.
No tak, ale generalnie wiem, do czego nawiązujesz, no bo generalnie sporo się mówiło o tym, że PiS się zmieni, PiS się odmłodzi, będzie młodsza generacja, a na koniec mamy komitet wykonawczy i ciało, na którego czele stoi Mariusz Błaszczak. Owszem, oczywiście jest tam też wielu młodszych polityków Prawa i Sprawiedliwości, ale w odbiorze generalnie no za wiele się nie zadziało.
Ale to powiedzmy, to się opłaci, albo zmieni coś, albo nie zmieni, ale to tu przynajmniej PiS nie próbował mówić, że to jest jakaś wielka zmiana, że to jest teraz nowy PiS, że to jest nowa partia i tak dalej. No i a mniej więcej byłoby to równie sensowne jak mówienie, że włączenie suwerennej Polski to było oczywiste w momencie, kiedy Zbigniew Ziobro został palcem losu wypchnięty z polityki. To było wiadomo, że Konfederacja ma dwa wyjścia, no albo już w pełni dać się zjeść PiSowi, coś tam się jeszcze jakieś warunki stawiała. Wydaje mi się, że tym warunkiem było to, że wbrew pierwotnemu programowi na trzeciego dopuszczono do wystąpienia Patryka Jakiego. Nie był przewidziany w programie, miał przemawiać tylko Kaczyński i Morawiecki. I to, że i drugim oni mieli teoretycznie...
I on akurat miał takie dobre ideowe przemówienie, dosyć energiczne, z jakąś wizją.
Zaraz, zaraz, zaraz o tym chętnie powiem, co sądzę, tylko chciałem skończyć ten wątek, że suwerenna miała teraz właściwie dwa wyjścia.
Mhm.
Ona nie ma szans samodzielnego bytu, ona nie ma brandu rozpoznawalnego na poziomie 5%, szczerze mówiąc nawet na poziomie 3%.
W związku z tym musiała gdzieś się przyłączyć i albo w całości wejść do PiS-u, albo teoretycznie miała wariant szukać porozumienia z Konfederacją. Nawet nie wiem, na ile on był realny, czy ktoś tego próbował. No powiedzmy, że połączenie, gdyby posłowie obecnie będący w PiSie wyszli z PiS-u i założyli wspólny klub poselski z Konfederacją, to by nieco zmieniało polską scenę polityczną, ale też sądzę, że Konfederacja nie miałaby na to ochoty, a oni też uznaliby, że nic im z tego nie przyjdzie. Więc to był bardzo teoretyczny wariant, którym można było tylko straszyć ewentualnie PiS na zasadzie nie dociskajcie nas do ściany, bo jak będziemy w desperacji, to rzeczywiście pójdziemy do Bosaka na każdych warunkach, tak jak kiedyś Olszewski, a właściwie Macierewicz w 90. latach docisnął do ściany całą resztę opozycji, wtedy nazywanej centroprawicową, także oni poszli do Związku Zawodowego Solidarność na kolana i tak powstał AWS, który potem doszedł do władzy. Ale zostawiając te ramoty stare sprzed lat bez mała 20, to nie jest żaden news i to nie jest żadna wielka sprawa, natomiast tam jest jeden news, który powinny uważne oczy wypatrzeć ludzi zainteresowanych. Bo wiesz, co powiedział Jarosław Kaczyński bardzo wyraźnie? Dwie rzeczy. Nie będzie żadnego bicia się w piersi, bo nie ma za co. Rządy PiSu były takie. Wszystko.
No, nawet powiedział, że nie mamy na co liczyć na zaprzyjaźnionych redaktorów w zaprzyjaźnionych telewizjach.
A to był mój ładny tak, to moja wisienka na torcie, ja to sobie rzeczywiście...
To przepraszam, że skradłem.
Nie, no nie skradłeś, to jest publiczna wiadomość. Ja po prostu odebrałem to z dużą przyjemnością, ponieważ uważam, że my nie jesteśmy zobowiązani, żeby mógł na nas liczyć Jarosław Kaczyński, czy pan Terlecki, czy inny z liderów, czy pan Morawiecki, tylko żeby mogli na nas nasi widzowie i czytelnicy liczyć, więc rozumiemy.
Czyli okazuje się, że te pisowskie media to jednak nie takie w 100% pisowskie, a przynajmniej nie wszystkie i nie wszyscy z dziennikarzy.
Ale to chyba nic nie powinno dziwić, no jeżeli kiedyś Jarosław Kaczyński...
No, zwłaszcza też w twoim przypadku, Rafale, ja przypomnę twój niedawny pamflet, za co jesteś wściekły na PiS. Odbił się szerokim echem.
A i tutaj mam wrażenie, że on też troszkę na tej konwencji został wzięty pod uwagę, chociaż absolutnie nikt tego na głos nie przyzna, ale być może nie ja byłem inspiracją, ale pewne wątki tutaj się pojawiły. Natomiast żeby dokończyć, co było ważne w przemówieniu Kaczyńskiego, więc to, że żadnej ekspiacji, żadnego bicia się w piersi, będzie konsolidacja, czyli że niby połączenie się z suwerenną Polską i aktywizacja. Musicie, wicie, być bardziej aktywni, bardziej się starać, bardziej idziemy do ludzi, będziemy wychodzić do tych ludzi i to jest wszystkie ręce na pokład. Mobilizacja, zbieramy szeregi i niech tam w tych szeregach nikt nie pyskuje, bo nie czas na to. No czyli takie dość proste i raczej mało skuteczne zabiegi. I druga rzecz, która była ważna, powiedziana przez Kaczyńskiego. On wyraźnie powiedział, nie będziemy szukać sojuszników poza obozem patriotycznym. A jak Jarosław Kaczyński rozumie obóz patriotyczny, to wiemy doskonale, to tak jakby powiedział, nie będziemy szukać sojuszników poza tą salą.
To było ewidentne powiedzenie, że Konfederacja nadal jest wrogiem. Mimo logiki sondaży, które pokazują, że
Już nie jesteśmy wielkim biało-czerwonym namiotem, gdzie każdy znajdzie swoje miejsce.
absolutnie, to jest bardzo ważne wskazanie. PiS obstawia wariant, odzyskamy większość, samodzielną większość rządową w pojedynkę. Nie przyjmujemy do wiadomości żadnej koalicji z Konfederacją, no inni koalicjanci tym bardziej w grę nie wchodzą. Pod względem programowym teoretycznie, czy może nie programowym, tutaj wrażliwości politycznej i ideologicznej łapałby się PSL, ale po pierwsze
Czyli PSL znów jest ZSL-em.
PSL w pojedynkę to jest pipek, to jest 2-3%, to jest za mały segment elektoratu, żeby cokolwiek zrobił, a poza tym PSL nie wejdzie w koalicję z PiS-em, ponieważ ma cały czas w pamięci, jak skończyli koalicjanci PiS-u po 2005 roku. I od tego momentu jakby PiS jest niekoalicyjny, ponieważ nikt z nim w koalicję wchodzić nie chce. Konfederacja też zresztą. Więc tutaj został wyznaczony jasny kurs. Idziemy po samodzielną większość, nie będzie żadnych koalicjantów. To jest bardzo, powiedziałbym, ambitne zadanie, no bo logika sondaży jest taka, że obóz rządzący traci trochę. W ramach obozu rządzącego PO się nieco umocniła kosztem koalicjantów, ale to jest stale takie 30 do 30. I pakiet kontrolny, gdyby w tej chwili się odbyły wybory, to tak jak to pokazywały sondaże do powiedzmy do sierpnia 2023 roku, pakiet kontrolny jest w ręku Konfederacji. Z kim Konfederacja wejdzie w koalicję, ten będzie rządził w następnym Sejmie. Więc wykluczenie Konfederacji jako koalicjanta oczywiście nie musi być ostateczne, bo to może różnie się potem układać. No ale to jest coś, co będzie warunkowało rozwój wypadków w polityce, przynajmniej do czasu wyborów prezydenckich. W tych wyborach prezydenckich zobaczymy, kto wystąpi. Ale tu właśnie wspomniałeś o Mateuszu Morawieckim. No zwracam uwagę, ta konwencja była absolutnie pod Mateusza Morawieckiego, nie pod Jarosława Kaczyńskiego, który oczywiście ją zaczął. Przez pół godziny opadał poczciwe banały, które wszyscy się zgadzają, ale nic w tym porywającego nie było, o tym, że demokracji trzeba bronić, o tym, że jest zagrożona. Potem powiedział tych parę konkretów <clears throat> i potem wyszedł Mateusz Morawiecki i rzeczywiście walnął przemowę jak lider.
No, generalnie powiem, jak to się mówi po młodzieżowemu, miał flow.
Szczerze mówiąc, on przemawiał
No, takie przemówienie z petardą w wielu, wielu momentach, w wielu miejscach. Mateusz Morawiecki często był odbierany jak taki zimny technokrata, ale miał momenty, czy wcześniej w przeszłości, gdzie rzeczywiście potrafił przemawiać. No a to przemówienie na kongresie, masz rację, takie dosyć energiczne, konkretne, takie nastawione na walkę.
i wcelowane dość w sensowny w sensowną część elektoratu, ponieważ no, ja wspominałem o tym moim tekście w Dorzeczy, ja tam wyraźnie mówiłem, że jeżeli się teoretycznie PiS ma dwa warianty, albo liczyć na koalicję z Konfederacją, albo spróbować odzyskać tych 10% pi razy drzwi, które od niego odpłynęły w 2020 roku. I mniej więcej w ten elektorat odpłynięty, w elektorat, który zagłosował na trzecią drogę w dużej części, celowana była przemowa Mateusza Morawieckiego, który mówił o dostatku, o odbudowie dobrobytu, wskazywał realistyczne, realne źródło, skąd ten dobrobyt może przyjść, z postawienia się Niemcom, ze wzmocnienia roli polskich portów, z wykorzystania naszego centralnego miejsca w Europie, żeby Polska była tym szlakiem handlowym, prawda, przez które wszyscy muszą, nie, że przyjeżdża coś do Hamburga albo do Rotterdamu, przyjeżdża niemieckimi autobanami, jedzie na Bałkany i tam dalej do Turcji i to wszystko, cały szmalec zostaje w Niemczech, tylko żeby to przypłynęło do Gdańska, żeby jechało przez Łódź, żeby albo spływało ze Świnoujścia w dół Odrą i żeby ta kasa była u nas. To jest rzeczywiście ogromna kasa i to jest sensowne. Co mówi Mateusz Morawiecki, tak, jeżeli by nam się to udało, to rzeczywiście zyskujemy podstawy dobrobytu i o tym mówimy. I to jest to, czego chcą słuchać te 3 miliony. Oni już mają potąd opowieści o lustracji, o dekomunizacji, o neosędziach, o tego, walić to wszystko. Ich to, prawda? Tylko jest jeden problem. To wszystko wymaga postawienia się Unii Europejskiej i tu Mateusz Morawiecki zapowiada, że tak, będziemy twardzi wobec Unii Europejskiej.
No, nawet podpisano deklarację, znaczy Jarosław Kaczyński i Patryk Jaki podpisali wspólną deklarację, taką można powiedzieć programową. No tylko problemem PiSu jest to, że rządził przez dwie kadencje i wyborcy się mogą zapytać, no to czemu tego nie robiliście?
No kto podpisał te kamienie milowe? No kto podpisał ten Zielony Ład, który teraz musimy odrzucić? No kto podpisał zamykanie polskich kopalń? No o cokolwiek byśmy nie spytali, to podpisał to PiS, a w większości wypadków jest pod tym osobiście podpis Mateusza Morawieckiego. No więc jak... Znaczy nie wiem, no bo w ogóle mieliśmy taką hucpę w tych, bo to były dwa równolegle, zwracam uwagę, dwie równolegle idące konwencje, na których niemal jednocześnie przemawia, a tu Mateusz Morawiecki stojąc na mównicy w sposób tradycyjny, a tam Donald Tusk po luzacku się przechadzając, prawda, takim amerykańskim zwyczajem tych spotkań motywatorów tych biznesowych. Ale i Tusk, który był twarzą rozgradzania polskiej granicy, wpuszczania migrantów, którego partyjni podwładni latali jak idioci z pizzą, prawda, wśród tego płotu i i uprawiali najobrzydliwszą propagandę przeciwko PiS-owi. Sam Tusk opowiadał, że to jest straszliwe, największe łajdactwo, ten płot.
No krótko mówiąc, obu obozom można wytknąć hipokryzję.
To teraz Tusk no delikatnie mówiąc, Tusk zapowiada, że będzie bronił granicy, a Morawiecki zapowiada, że będzie walczył z Zielonym Ładem. No nie jest to, szczerze mówiąc, dopóki nie ma jakiegoś, ja stoję na stanowisku, ponieważ no niestety prezes powiedział żadnej ekspiacji, więc w przemówieniu Mateusza Morawieckiego nie było najlżejszej aluzji, że popełniliśmy błąd i chcemy go naprawić. Ale moim zdaniem bez takiej deklaracji jasnej <clears throat> to nie będzie wiarygodne. To wtedy rzeczywiście może być efekt odwrotny niż sobie PiS zamierzył, to znaczy zamiast przejąć ten elektorat, nazwijmy go nietożsamościowy, ja często używam słowa polactwo, no, czyli tych, którzy się nie identyfikują ani z europejskością, modelem kulturowym zrobionym przez Michnika i kultywowanym w obozie tuskowym, który to zresztą ten model europejskości bardzo w tej chwili został nadgryziony, rozwalony, bo sama Europa mocno straciła na aktualności, ani z modelem polskości tradycyjnej, romantycznej, wąsatej, powstańczej, biało-czerwonej, takiej, z której się identyfikuje PiS. Te kilka milionów ludzi chcą słyszeć to, co powiedział Mateusz Morawiecki. Pytanie, czy one w to uwierzą, kiedy to słyszą od Mateusza Morawieckiego, czy uznają, o, Morawiecki teraz mówi to, co zawsze mówiła Konfederacja. No to i dalej mówi. No to no kogo... No, rozumiecie Państwo, co mam na myśli.
No, tu jeszcze mamy wspomnianego Patryka Jakiego, który też miał takie ideowe przemówienie i rzeczywiście sporo tam mówił o wartościach, o kierunkach i tak dalej, i tak dalej. Ale
No tak, tu jest trochę mniej ten, no, Patryk Jaki, no powiedzmy, ale jednak co Konfederaci będą podkreślać, no ale oni byli w tej koalicji. Ta suwerenna Polska mówiła to, co my, ale tylko mówiła, a jak przychodziło co do czego, to klepali, narzekali na Morawieckiego, tamtego, ale klepali te wszystkie rzeczy, więc lepiej my. No to jest pytanie właśnie,
chciałem się jeszcze ciebie o ten PiS zapytać, bo no, to już kolejny raz, kiedy o nim rozmawiamy, na ogół pojawiają się jakieś krytyczne uwagi. Często ludzie mówią, a bo wy, panowie dziennikarze, to tylko tak z wygodnych pozycji krytykujecie i tak dalej, i tak dalej. Ale tak się zastanawiam, czy jakimś sukcesem mimo wszystko PiSu nie jest to, że pomimo tych 10 miesięcy bezprawia, pomimo tego huraganowego ataku, pomimo pozbawienia subwencji, chociaż tu jeszcze jest trochę sprawa w zawieszeniu, ale pomimo tych różnych ataków, PiS mimo wszystko przetrwał, nie rozpadł się i jeszcze nawet są sondaże, w których wychodzi na prowadzenie, jakby nie patrzeć, jakiś sukces jest.
tak, ale to nie jest sukces na miarę samodzielnej większości. Dlatego mówię, gdyby Jarosław Kaczyński mówił w tonie, są różne siły patriotyczne, nie wszyscy głosują na PiS, ale ci, którzy chcą dobra wolnej Polski, którzy chcą, tutaj trzeba wyznaczyć takie minimum suwerenności, powiedzmy, i brzegowe warunki Rozwoju i z tymi wszystkimi, którzy się pod tym podpiszą, nam jest po drodze, to byłaby inna sytuacja. Natomiast jak Jarosław Kaczyński mówi, obóz patriotyczny, a przypomnę, że i on, i jego media, i wielokrotnie, nie Konfederacja to ruskie onuce, to są kacapy, bo oni przeciwko Ukrainie, bo oni powtarzają putinowską propagandę. Więc tutaj sobie, to po prostu PiS sobie wyznacza pułap, który jest bardzo trudny do osiągnięcia. I jak mówię, może być ten efekt, tylko teraz wszystko jest w rękach Konfederacji, czy ona będzie w stanie to wygrać, czy ona będzie w stanie ten moment wykorzystać, bo ja przypominam.
No to może przejdźmy płynnie do Konfederacji. No właśnie o tę Konfederację, Rafale, chciałem cię zapytać, o co ona w tym momencie gra, bo mamy Sławomira Mentzena, który zgłosił się już do wyścigu prezydenckiego, ogłosił się pierwszym kandydatem jako kandydat Konfederacji. Mamy Konfederację, która uzyskała bardzo dobry wynik w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Wydawało się, że łapie wiatr w żagle, a ostatnimi czasy jakby tak trochę przygasła. Nie wiem, czy się zgodzisz z tą oceną. Jak ty patrzysz na propozycję Konfederacji, ofertę Konfederacji, no i jej obecną kondycję?
Ja bym powiedział, że Konfederacja wciąż pozostaje taką partią, wyrażę się naukowo, niech trochę pogrzebią w wyszukiwarce, adolescentną. No po prostu <laughs> to jeżeli mówiłem tutaj, że PiS sobie wyznacza bardzo wysoki pułap, to w Konfederacji sobie wyznacza w ogóle pułap absurdalnie wysoki.
To rzeczywiście zabrzmiało naukowo.
I dlatego przegrała wybory rok temu i chyba nie zrozumiała dlaczego. No, ponieważ jeszcze w sierpniu 2023 roku wydawało się, że Konfederacja będzie miała ten pakiet kontrolny. Miała 10-15% w sondażu.
Wszystko na to wskazywało, że bez Konfederacji rzeczywiście rządu nie będzie, ale potem zjechała.
Okazało się, że dostała 7% i w zasadzie, szczerze mówiąc, nie liczy się, nie ma nawet klubu poselskiego, prawda, bo nie ma dość na klub. Chyba, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie dlaczego? No dlatego, że wystąpiła z absurdalnym przekazem, że my nie wejdziemy w koalicję ani z jednymi, ani z drugimi, nie będziemy rozmawiać ani z PiS-em, ani z Platformą, tylko przewrócimy stolik. No co wy, chłopaki, przewrócicie w 10? No tam są dwie potężne partie i teraz mieliście szansę być tą, która zadecyduje, która mogła postawić warunki i zamiast postawić warunki, pod jakimi wejdziecie w koalicję z jedną czy z drugą, to opowiadacie androny, że z nikim nie weźmiecie, czyli co? Czyli Sejm będzie sparaliżowany, czyli będzie pół roku chaosu, wożenia się i znowu kolejne wybory. To ja dziękuję, powiedzieli wyborcy i przenieśli na trzecią drogę głos.
No dobra, a dziś, 10 miesięcy po wyborach?
A dziś 10 miesięcy po bo jak tylko Konfederacja się pozbierała i dostała dobry wynik w europejski, to znowu wraca do tego samego.
Znaczy 12.
I mówi, z nikim w żadne koalicje nie wejdziemy. No to jest żaden przekaz. No jeżeli Konfederacja liczy na to, że dostanie samodzielną większość rządową w wyborach, no to myślę, że zdążą się zestarzeć jej liderzy bardzo poważnie, zanim ten plan się zbliży do realizacji. W związku z tym, tego, co przede wszystkim brakuje Konfederacji, jest brak realizmu, no brak realizmu politycznego. Gdyby potrafiła wystąpić w roli takiej partii, słuchajcie, PiS, PO jedno zło, ale z tymi czy z tamtymi ktoś musi rządzić i my dopilnujemy, że którakolwiek z tych partii by rządziła, to dopilnujemy, że będzie rządziła dobrze i stawiamy takie, takie warunki. Jak ci się zgodzą.
A to jest trochę ciekawe, że partia, której przedstawiciele politycy najwięcej mówią o realizmie politycznym, o potrzebie realizmu, no de facto jej zarzuca, że brak tego realizmu.
No rzeczywiście jest to zabawny paradoks, powiedziałbym, ale tak jest, no bo w zasięgu ręki jest powtórzenie sukcesu PSL-u z lat 90. Właśnie mówię, że <clears throat> te wybory wygra nasz koalicjant, a naszym koalicjantem będzie ten, który i tutaj można jakąś piątkę Mentzena czy piątkę Bosaka zmocować. Ona może być nawet pierwszy punkt, wychodzimy z Unii Europejskiej, drugi punkt, wymawiamy politykę klimatyczną. No może nie, bo to są bardzo wysokie, ale powiedzmy, potem byłoby z czego schodzić, byłoby negocjować i potem by się sytuacja rozwijała. Tymczasem właściwie przekaz Konfederacji jest niejasny, to znaczy z jednej strony ona nie utożsamia się, jakoś się odcina od PO, ale ponieważ Konfederacja nie panuje jako partia mała, nie panuje nad swoim przekazem, nie ma swoich mediów, więc jest w dużo trudniejszej sytuacji, bo coś, co ona chce zbalansować, to w TVN-ach jest tylko jedna część tego. I Sławomir Mentzen, który reaguje na konwencję PiSu tweetami, opowieściami, że ci członkowie Solidarnej Polski, którzy nie kradli, którzy z tego, i pan Wawer, który wychodzi i opowiada, że Adama Glapińskiego jest za co postawić przy Trybunałem Stanu, to oni przychodzą do takich przypasów Tuska po prostu, bo ta część przechodzi bo dla TVN-ów to jest coś, co uwiarygadnia narrację antypisowską, ale ta wpisanie się przez Konfederację w narrację antypisowską niczemu jej nic nie daje, stają się kolejną przystawką, no po prostu sprowadzają się do roli jeszcze jednego Hołowni, więc w oczach społeczeństwa. No to ludzie mówią, jak to, co ma do powiedzenia Mentzen czy inni, to jest, że PiS kradnie i kradł i tak dalej i mówią dokładnie to samo, co mówią Tusk, no to lepiej głosować na Tuska. Więc to jest absurdalne. Im się może wydaje, że w tych samych oni też wrzucą tweety, ale PO to coś tam źle, no ale to tych tweetów nikt nie zacytuje. W związku z czym nie potrafią zbudować jak na razie swojej samodzielności i być może na tym jest oparta nadzieja PiSu, że tak zostanie. No, wybór Sławomira Mentzena jako kandydata na prezydenta wynika z wewnętrznych rozgrywek w partii, z wewnętrznego układu na zasadzie jest dwóch liderów, obaj mają ambicje, jeden swoje ambicje zaspokoił poprzednio, to teraz czas na drugiego. Ale sorry, z całą moją sympatią dla Sławomira Mentzena, On kompletnie się nie nadaje do kandydowania na prezydenta. Nie ma zupełnie tego typu charyzmu, nie można w nim zobaczyć prezydenta. Można mu przyznawać rację w różnych rzeczach, ale nie, no po prostu nie. To jest zły kandydat, który dostanie mniej głosów niż dostaje Konfederacja w sondażach, a jeżeli dostanie mniej głosów, no to partia będzie poturbowana po tych wyborach prezydenckich. Także mają niewiele czasu, żeby się ogarnąć, żeby znaleźć innego kandydata, żeby znaleźć inny dyskurs, który nie będzie dyskursem powtarzania PiS kradł, tak, złodziei przed Trybunał Stanu stawiać i tak dalej. No bo inaczej się znowu skończy historia tak samo jak rok temu, to znaczy będą mieli w sondażach, będą, ale jak przyjdzie do głosowania, to tego sondażu nie dowiozą i nie zamieni się on na realny wynik wyborczy.
Tak słucham, Rafale, tego, co mówisz. Słuchałem w pierwszej części uważnie, słuchałem w drugiej części uważnie i tak trochę niestety, no siłą rzeczy taka jest rzeczywistość, pesymistycznie to wszystko brzmi. A ja bym chciał, żebyśmy jednak jakoś optymistycznie zakończyli tę naszą rozmowę, żeby trochę jakiejś nadziei, optymizmu, entuzjazmu wlać w widzów. Może ty masz jakieś tutaj przesłanie albo jakąś ocenę, która podniesie trochę na duchu wszystkich tych, którym nie po drodze z tym, co się dzieje od 10 miesięcy.
Natura nie uznaje próżni, a w polskiej polityce się wytwarza próżnia. Elity polityczne wydają się odklejone, partie tożsamościowe skupione są na umacnianiu swoich tożsamości i obie się odklejają od oczekiwań dużej grupy społecznej, która po prostu nie ma na kogo postawić. Jeżeli Konfederacja się nie ogarnie i nie będzie tą siłą, która będzie umiała zagospodarować elektorat rozczarowany trzecią drogą, to w najlepszym wypadku czeka nas taka powtórka starcia żelaznych elektoratów przy totalnym zwisie reszty Polaków. Frekwencja niska i wyłącznie głosy tożsamościowe i wycofanie, dystans, i to jest jakby dezintegrujące społecznie. Albo musi się pojawić ktoś nowy. No, natura próżni nie uznaje, powtórzę jeszcze raz. Więc w tę próżnię może wejść ktoś na takiej zasadzie, jak w próżnię po Konfederacji w 23 roku wszedł Hołownia. Projekt, który był naprawdę projektem człowieka niepoważnego, pajaca, szczerze mówiąc, z TVN-u, ale z braku laku, skoro Konfederacja się wypisała z wyścigu i powiedziała, że ona będzie stolik przewracać, to z braku laku ludzie wybrali tę trzecią drogę, bo nie chcieli PiSu, na co PiS, co wynikało z tego, że oczywiście nie przemyślał tego, no bo jak nie mamy żadnych, prawda, nie będzie żadnego bicia się w pierś, to nie będzie też zastanawiać się, dlaczego przegraliśmy. Ale PiS sprowokował dużą grupę ludzi do tego, że chcieliby, żeby zmienić władzę, a nie było na kogo zmienić, to wybrali ten sojusz pajaca z nieudacznikiem. No może teraz ten ktoś nowy się pojawi lepszy. W wyborach prezydenckich łatwiej jest zaistnieć, jak pokazał przykład Pawła Kukiza, W wyborach prezydenckich łatwiej jest zaistnieć nowemu obozowi. Co potem z tym obozem się stanie, to jest zupełnie osobna historia, ale mamy przed sobą w maju wybory prezydenckie. I może być tak, że któryś z przedstawicieli dużych partii nie wejdzie do drugiej tury. To jest naprawdę,
No, to by był bardzo ciekawy scenariusz, choć oczywiście nie niemożliwy. Wiemy, w polskiej polityce dzieją się rzeczy czasami zaskakujące. To jeszcze na sam koniec już, Rafale, chciałem się ciebie zapytać, w nawiązaniu trochę do tego, o czym mówiliśmy w pierwszej części, ale czy, choć to pewnie będzie pytanie retoryczne, ale czy wybierasz się w tym roku na Marsz Niepodległości, ten marsz, który przecież ma być zdelegalizowany?
no, fajnie zrobić znowu po latach coś nielegalnego. Nie chcę zapewniać na 100%, wszystkich namawiam, więc wypada być i samemu. No, tak się składa, że czasami względy rodzinne i inne obowiązki sprawiają, że personaliter niekoniecznie. Nie wiem jeszcze, nie chcę składać deklaracji, natomiast wiem, że w sytuacji, kiedy tak się zachowuje władza, jak się zachowuje, to jest jedyne wyjście. Musi przyjść naprawdę tak wielu ludzi na ten marsz, żeby zadrżały nogi pod przywódcami Platformy i żeby nie odważyli się na grube prowokacje, na które łatwiej się odważą wobec nielicznej grupy.
Rafał Ziemkiewicz, pisarz, publicysta tygodnika DoRzeczy, był moim i Państwa gościem w rozmowie z cyklu Szeroki Kadr. Bardzo Ci dziękuję, Rafale.
Dziękuję serdecznie.